Anna Karnicka. Zofia i korzenie. Roślina pojawiła się pewnego ranka między grządkami marchwi i pasternaku. Wyrosła z przyniesionego wiatrem nasionka, a może już od jakiegoś czasu kryła się w ziemi, czekając na odpowiedni moment. Wszyscy mówili Zofii, żeby nie podlewała chwastów. Ona jednak wiedziała lepiej. Zraszała roślinę wodą z konewki dwa razy dziennie, o świcie i po zachodzie słońca. Wymykała się ze swojego pokoju na piętrze, przechodziła przez zaniedbane podwórze i maszerowała na pole. Ignorowała omdlałe liście sałaty i pasternaku oraz przywiędły groszek. Podlewała rosnący na środku pola chwast i zawracała niepomna obumierającej na grządkach marchwi. Gdy Henryk zdołał ją na tym przyłapać, w pierwszym momencie wydało mu się, że to część jego snu. Daj spokój, powiedział jej, gdy wróciła. To tylko chwast. Zabiera światło naszym roślinom. Trzeba go wyrwać, nie podlewać. Nie odpowiedziała. Zmierzyła go pustym, nieobecnym spojrzeniem i ruszyła na górę. Słyszał kroki na schodach i skrzypienie desek. Wiedział, że zajęła miejsce w fotelu przy oknie i że nie opuści go aż do wieczora, kiedy znów przyjdzie pora na podlewanie rośliny. Sięgnął po butelkę samogonu i popijając ruszył w stronę zagrody owiec. Zapowiadał się upalny dzień. Trzeba było nakarmić zwierzęta, zwieść słomę i pozbierać dojrzałe warzywa. Co jakiś czas nienawistnie zerkał na chwast. Denerwowało go, jak rozpanoszył się na grządce. Pojedyncza zgrubiała łodyga z postrzępionymi liśćmi i drobnymi białymi kwiatkami rzucała cień na anemiczne marchewki i ledwie odrastające od ziemi listki pasternaku. Przeniósł wzrok na bawiącego się między zagonami bratanka. On i Zofia nie mieli dzieci, chociaż sam bardzo ich chciał. Wiedział, że ich córeczka miałaby jej niebieskie oczy i ciemne włosy po dziadku i po nim. Nie było to jednak takie łatwe. Z Zofią od dawna nic nie było łatwe. Dlatego też nie potrafił zdobyć się na wyrwanie zielska. Owszem, zabierało słońce i wysysało energię z gleby, ale dawało żonie powód do wyjścia z domu. Dawało nadzieję. A nadziei nie można tak po prostu zniszczyć, nawet jeśli ma postać zgrubiałej, zielonej łodygi obsianej białymi kwiatkami.
Henryk co wieczór przeglądał książki ojca, popijając bimber z wyszczerbionej szklanki. Próbował znaleźć w encyklopediach i zielnikach nazwę, która pasowałaby do znienawidzonej rośliny. Nadaremno. Samogon miał cierpki posmak poczucia winy. Podchodził mu aż do gardła, gdy w drzwiach stawał ktoś z rodziny. Prawie się do niego nie odzywali i unikali go, kiedy tylko mogli. Gdy prosił o pomoc, widział w ich oczach strach. Dawno przestał zastanawiać się, czemu tak jest. Wyrwał z zielnika kartkę pokrytą szkicami liści, zmiął ją w dłoni i wrzucił do ognia. Duszkiem opróżnił szklankę, patrząc jak papier wygina się i marszczy pod wpływem płomieni. Wszystko zepsuło się po jego powrocie i dlatego nigdy nie powinien był wyjeżdżać, ani tym bardziej wracać. Pamiętał, jak szedł do domu polną drogą, wdychając woń skrzypu, rumianku i rozgrzanej słońcem ziemi. Nie mógł się doczekać, kiedy wreszcie ucałuje stęsknioną żonę, usiądzie z bratem przy kuflu piwa i opowie o wszystkim, co przeżył. Zamiast żony zastał jednak wychudzoną lalkę o błędnym spojrzeniu, a brat na jego widok tylko splunął. Zofia całymi dniami siedziała w pokoju na piętrze, wpatrując się w widoczne ponad drzewami morze. Uśmiechała się tajemniczo, nucąc coś do siebie. Bratowa karmiła ją i pomagała się umyć. Zaplatała długie, ciemne włosy Zofii w warkocze. Błagał, by z nim porozmawiali, by wyjaśnili, co się wydarzyło podczas jego nieobecności. Siadał przy Zofii i mówił do niej. Spoglądała jednak przez niego, jakby był powietrzem. Sprowadzał lekarzy z miasta. Ale żaden nie potrafił powiedzieć, co jej dolega. Jak to, co się stało? Nie wytrzymał pewnego dnia brat, zniecierpliwiony pytaniami. Popadła w obłęd. Obłęd? Mówię przecież, postradała zmysły, oszalała do reszty. Nic w niej już nie zostało. Henryk zacisnął pięści, gotów do bójki. Mieliście się nią opiekować. Co jej zrobiłeś, bydlaku? Ja? Spytał tylko brat, po czym splunął mu pod nogi i poszedł oporządzać owce. Henryk wcale mu się nie dziwił. Nie miał prawa obwiniać rodziny za własne błędy. Zawiódł. Zostawił Zofię w starym domu na farmie, z dala od miasta, sąsiadów, z prawie obcymi ludźmi. Wrócił do miejsca, które coraz mniej przypominało mu dom.
Obrazy z podróży już dawno wyblakły, słowa barwnych opowieści wyschły w jego pamięci. Gdyby ktoś go teraz spytał, nie potrafiłby wyjaśnić, gdzie był i co tam robił. Nie wiedział nawet, jak dawno wrócił. Nic się nie zmieniło. Poza liśćmi na drzewach, warzywami na polu i liczbą owiec w zagrodzie. Każdego ranka Zofia wstawała z krzesła, schodziła na dół i szła po konewkę, by podlać tajemniczą roślinę. Kiedy wychodziła wieczorami, nie wracała od razu. Spacerowała po okolicy. Kilka razy dotarła aż na klify nad brzegiem morza. Starał się jej towarzyszyć, kiedy tylko był dość trzeźwy, by ustać na nogach. Nie protestowała, ale też nie zwracała uwagi na męża. Nuciła, spoglądając na rozsiane po niebie gwiazdy. Jej głos, bliski i obcy zarazem, przeszywał go chłodem. Coraz częściej zerkał na rosnący pośrodku poletka chwast. W głębi duszy spodziewał się, że na jesieni roślina zwiędnie, jak to reszta tych badyli. Wcale się jednak na to nie zanosiło. Na grządkach pojawiły się pierwsze dynie, a okoliczne drzewa przyoblekły się w żółcie i rudości okraszone gdzieniegdzie czerwienią jarzębiny. Od morza coraz częściej nadciągał zimny powiew, a ziemia stała się twarda i nieprzyjazna. Jedynie podlewana przez Zofię roślina wciąż rosła, wypuszczając kolejne pędy i liście. Pewnego przedpołudnia, gdy Henryk pracował przy wykopie ziemniaków, podbiegł do niego bratanek. Wuju Henryku! Zawołał, przełamując strach. Wuju Henryku! Zaalarmowany mężczyzna dopił to, co zostało w butelce i podszedł do chłopca. Ten chwast! Próbowałem go wyrwać, ale... Co próbowałeś? Przerwał mu Henryk. Pochwycił chłopca za poły jesiennej kurtki i potrząsnął. Mówiłem, że masz go zostawić w spokoju, głupi bachor. Zostaw go! Warknął ostrzegawczo brat, podrywając się od łopaty. Wuju, tylko próbowałem, wykrztusił przerażony chłopiec. Nie wyrwałem, nie dałem rady. On... jego korzenie... Henryk natychmiast puścił dzieciaka i zbliżył się do rośliny. To nie chwast, mruknął, przesuwając dłonią po chropowatej łodydze. To małe drzewo. Już po kilku tygodniach drzewo przestało być takie małe. Pojawiały się nowe gałązki. Mimo ciągnącego od morza chłodu z pączków rozwijały się liście i białe kwiaty. Henryk spoglądał na nie z podziwem. Jego rodzina z jawną niechęcią. Zofia podlewała drzewo rankiem i o zmierzchu, nucąc swoją dziwną piosenkę.
Tego roku zbiory okazały się wyjątkowo ubogie. Marchew i pasternak nie wyrosły niemal wcale, pozostałe rośliny też były wątłe. Jakby coś zabierało im miejsce i energię. Nawet rosnące na sąsiednim polu zboże złapało zgorzel i spleśniało. W domu coraz częściej szeptano o tym, że to wina drzewa, że należy je ściąć, bo wysysa życie z innych roślin. Odbiera im i zwierzętom jedzenie. Henryk udawał, że nie słyszy. Mimo coraz zimniejszych nocy Zofia nie zrezygnowała ze spacerów. Zapuszczała się coraz dalej, wędrując oblodzoną ścieżką wzdłuż klifu. Henryk zaś szedł za nią, pilnując, by zimny wiatr nie zwiał kobiety do morza. Była przecież tak drobna i lekka. Na podobieństwo ptaka zdawała się mieć kości wypełnione powietrzem. Coraz częściej po powrocie z nocnych eskapad nie siadała już w fotelu. Wracała do łóżka i kładła się u boku męża, tak jak kiedyś. Pierwszy raz, gdy tak się stało, Henryk nie mógł powstrzymać łez. Nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, jak brakowało mu jej dotyku. Zosiu, szeptał, gładząc długie, ciemne włosy. Zosiu, Zosieńko. Milczała. W błękitnych oczach nie było miłości ani wdzięczności. Odbijały się w nich jedynie widoczne za oknem gwiazdy. Nawet zapach nie był do końca jej. Przywodził na myśl wszystkie historie z podróży, jakie Henryk chciał opowiedzieć, gdy jeszcze pamiętał słowa. Aby przetrwać zimę, musieli wpuścić owce do izby. Śmierdziało, ale przynajmniej nie zamarzli. Gdy przyszły roztopy, ze zdumieniem spostrzegli, że korzenie drzewa przebiły się przez stwardniałą ziemię, grube, zdrewniałe i niemożliwe do usunięcia. Brat Henryka walczył z nimi do upadłego o choćby najmniejszy skrawek pola do obsiania. Nadaremno. Zajmowały je całe, oplatały dom i rozdrapywały drogę. Dopiero po stopnieniu śniegów Henryk uświadomił sobie, że korzenie, o które potykali się spacerując nocą po nadbrzeżu, również należały do rosnącego na polu drzewa. Wydawały się gotowe pochłonąć ich wszystkich, wyssać z ziemi każdą kroplę wody. Oplatały ściany i okna niczym węże, upodabniając dom do jamy dzikiego zwierzęcia. Owce nie mają co jeść, skarżył się brat Henryka, stukając trzonkiem siekiery w jeden z korzeni. A jeśli zdechną, my też zaczniemy głodować. Rusz się i pomóż mi wreszcie ściąć to drzewo. We dwóch powinniśmy dać radę. Nie ma mowy. To drzewo Zofii, nie zetnę go. Poza tym i tak nic by to nie dało. Korzenie sięgają zbyt głęboko.
Jego brat rozłożył bezradnie ręce. Zupełnie cię nie rozumiem. Nie wiem, co w ciebie wstąpiło. Ona kocha to drzewo. Przecież widzisz, że lepiej się czuje, od kiedy zaczęła je podlewać. Już prawie jest normalnie. I będzie jeszcze lepiej. Poprawia jej się z każdym dniem. Normalnie? Brat parsknął gorzkim śmiechem. Dobre sobie. W tym domu już od dawna nic nie jest normalne. Obojgu wam odebrało rozum, snujecie się tylko jak jakieś cienie. Nic was nie obchodzi, że gospodarstwo upada i nie mamy żadnych zapasów. Skoro ci się nie podoba, to wynocha. Henryk warknął na niego. Już i tak miałem do was zbyt dużo cierpliwości, darmozjady. Idźcie w świat, znajdźcie sobie lepsze miejsce do życia. Nam nie potrzeba nic, poza przytulną klatką z korzeni. Na twarzy brata dojrzał błysk złości i wykrzywione grymasem usta. Widział zaciśnięte pięści. To było jednak tylko mgnienie. Gniew zapłonął i zniknął, zastąpiony przez znużenie człowieka powtarzającego słowa ostrzeżenia zbyt często i nadaremno. Brat Henryka pokręcił jedynie głową, spakował walizki swoje, małżonki i syna. Henryk obserwował, jak odchodzą krętą drogą, raz po raz potykając się o korzenie. Nie potrzebujemy ich, zapewnił stojącą obok Zofię. Po co nam inni ludzie, po co nam słońce i wiatr, skoro mamy naszą jamę? Uśmiechnęła się do niego blado, po czym zaczęła nucić, spoglądając w ślad za znikającymi na horyzoncie postaciami. Zgadzała się z nim, co do tego nie miał wątpliwości. Coraz częściej zastanawiał się, jak głęboko sięgają korzenie. Wydawało mu się, że porastają cały znany świat. Jego wyblakłe wspomnienia z podróży też były pełne korzeni. Towarzyszyły mu od bardzo dawna, wypijając z niego soki i chroniąc przed światłem. Zofia nie spędzała już dni, spoglądając przez okno na odległe morze. Siedziała przed domem między korzeniami drzewa, śpiewając swoją piosenkę i obserwując owce skubiące resztki mizernej trawy. Czasem podczas zasypiania Henryk słyszał, jak korzenie pełzną po drewnianej podłodze, coraz bardziej zbliżając się do małżeńskiego łoża. Otwierał wtedy oczy, tylko po to, by ujrzeć pogrążoną we śnie żonę. Wpatrywał się w jej spokojną twarz tak długo, aż wreszcie sen powracał. Co rano, ku rozbawieniu Zofii, sprawdzał gorączkowo, gdzie znajdują się korzenie.
To nie jest śmieszne, przekonywał, widząc drwiący uśmiech na twarzy żony. Którejś nocy obudzimy się w pułapce. Wzruszywszy tylko ramionami, siadała na swoim ulubionym korzeniu i nuciła piosenkę. Znał słowa już niemal na pamięć i chociaż nie rozumiał ich, każdy kolejny ton przejmował go dreszczem i sprawiał, że drewniane macki wydawały się większe, bliższe i bardziej drapieżne. To tak jakby była z nimi w zmowie, przeszło mu przez głowę. Zupełnie jakby podlewała je i śpiewała im specjalnie po to, by rosły i pochłaniały cały jego świat. Coraz częściej myślał o tym, że może brat miał rację. Może trzeba było uciekać, kiedy jeszcze miał szansę. Pewnego ranka znalazł pierwszą zaduszoną korzeniami owcę i zrezygnował z odpoczynku. Całymi nocami leżał w łóżku obok Zofii, słuchając odgłosów rozrastającego się drzewa. Ściskał wówczas trzonek stojącej przy łóżku siekiery. Musiał bronić siebie i żony. Zofia przecież nie chciała nic złego, potrzebowała zająć się czymś, by odzyskać równowagę. Nie mogła przewidzieć, do czego to doprowadzi. Henryk oczami otwartymi tak długo, że zaczynały już łzawić, obserwował cienie na ścianach. Nasłuchiwał trzasków i szelestów. Napięte mięśnie drżały w oczekiwaniu na atak, który wciąż nie nadciągał, a cały świat trwał w oczekiwaniu wraz z nim. Tylko Zofia spała spokojnie, nieświadoma niebezpieczeństwa. Nie zaprotestował, gdy objęła go ramionami i mocno przytuliła. Nie mógł odmówić dotyku aksamitnie miękkich włosów na policzku. Pachniały suchymi liśćmi, wilgotną ziemią i wspomnieniami z jego podróży, pełnych podziemnych korytarzy i korzeni. Zaniepokojony tym skojarzeniem spróbował się odsunąć i uświadomił sobie, że nie jest w stanie. Włosy Zofii oplatały go ciasno. Grube korzenie jej ramion przyszpilały do łóżka. Twarz o zgrubiałych, jakby wyciosanych w drewnie rysach wydawała się jednocześnie obca i przerażająco znajoma. Opowieści z podróży odżyły w jego głowie, zatrważająco barwne i szczegółowe. Oczekiwanie, strach, desperackie próby ucieczki i ciągłe, nieubłagane wracanie do punktu wyjścia. Wszyscy towarzysze niedoli, których zdradził i porzucił, wszystkie godziny oczekiwania na kolejną szansę.
To była bardzo długa droga do domu, nawet jeśli ani jego brat, ani Zofia nie dawali temu wiary. Naprawdę sądzisz, że zdołałeś uciec? Wymruczała mu do ucha. Że kiedykolwiek wróciłeś do domu? Zacisnął zęby. Tak naprawdę znał odpowiedź. Wiedział już w momencie, gdy po raz pierwszy zobaczył Zofię kroczącą z konewką przez pogrążone w półmroku podwórze. Nie potrafił się zdobyć na to, by ją porzucić, zwłaszcza gdy wszystko wskazywało na poprawę. Chciałbyś może wiedzieć, jak to wyglądało z ich perspektywy? Spytała istota, którą tyle czasu brał za Zofię. Jej głos był łagodny, pełen współczucia. Chcesz wiedzieć, co się tu działo pod twoją nieobecność? Skinął głową. Musiał wiedzieć. Musiał zrozumieć, zanim znów trafi do porośniętych korzeniami podziemnych korytarzy. Dla nich nigdy nie wyjechałeś, zaczęła opowieść. A przynajmniej nie na tak długo, jak sądziłeś. Wróciłeś zaraz następnego dnia, ale odmieniony, okrutny i pozbawiony skrupułów. To ty doprowadziłeś Zofię do szaleństwa, sprawiłeś, że sama do mnie przyszła. Błagała, bym pomogła pozbyć się męża tyrana. Ty i twoja mała grupka zdołaliście już wtedy zorganizować ucieczkę z mojego labiryntu. Uznałam więc, że to może być zabawne. Uciekać ode mnie tak długo tylko po to, by powrócić do miejsca, w którym czekam pod postacią ukochanej żony. Co z nią zrobiłaś? Dopytywał Henryk. Wściekłość odbierała mu dech z jeszcze większą siłą niż oplatające szyję korzenie. Gdzie ona teraz jest? W moim labiryncie, rzecz jasna, odparła, składając na jego policzku zdrewniały pocałunek. Tam już zawsze będziecie mogli żyć długo i szczęśliwie.